Zarząd potrzebuje liczb, które przemawiają ich językiem. Chce wiedzieć, że projekt HR zwiększy przychody albo produktywność, obniży koszty, zabezpieczy firmę przed ryzykiem. Musisz się dokopać do zmniejszenia kosztów albo do zwiększenia obrotów. I to są rzeczy, na które ludzie na górze reagują. Zysk, oszczędność, bezpieczeństwo przełożone na cyfry. No i weźmy sobie przykładowy projekt onboardingowy w HR. HR powie, nowi pracownicy są zadowoleni z wdrożenia, program dostał 5 na 5 w ankietach. Super. A z perspektywy prezesa pytanie będzie brzmiało, czy nowi pracownicy dzięki temu szybciej osiągają pełną produktywność, o ile szybciej, jaki to ma wpływ na wyniki działu. Jeśli możesz odpowiedzieć tak, skróciliśmy czas wdrożenia z 3 miesięcy do 2, to oznacza, że każdy nowy sprzedawca wchodzi na pełne obroty miesiąc wcześniej, to daje nam dodatkowe 50 tysięcy przychodu na osobę. To jest język korzyści, o którym mówimy mówić. Liczby. Nagle program onboardingowy staje się inwestycją z jasnym zwrotem, a nie tylko miłą inicjatywą HR.